Cześć dzieciaki! Dziś zabieramy Was w niezwykłą podróż, podczas której poznamy zwierzęta zamieszkujące 7 różnych kontynentów naszej pięknej planety. Ruszajmy! Nasza wyprawa rozpoczyna się na tajemniczym kontynencie Afryki, miejscu gorącego słońca i rozległych sawann. Zobaczymy tam niesamowite zwierzęta. To lew, król Afryki. Potężny drapieżnik, żyjący w stadach. Lwy są nie tylko silne, ale też bardzo odważne. Jego ryk słychać na wiele kilometrów. Przekraczamy ocean i udajemy się na kontynent Ameryki Południowej, gdzie czeka na nas zupełnie inny świat zwierząt. Oto jaguar. Tajemniczy mieszkaniec amazońskiej dżungli. Ten piękny i potężny kot potrafi skrycie polować na swoje ofiary. Kolejny przystanek – Ameryka Północna. To kontynent pełen różnorodności zwierząt, które dostosowały się do różnych warunków życia. To bizon. Imponujący mieszkaniec północnoamerykańskich równin. Majestatyczne stado bizonów daje wyjątkowy widok. Czas na niezwykłą Antarktydę. Kontynent lodu i zimna. Tam spotkamy zwierzęta, które doskonale przystosowały się do ekstremalnych warunków. Oto pingwin. Waleczny mieszkaniec Antarktydy. Pomarańczowe pióra na głowie i dumne kroki czynią go jednym z najbardziej rozpoznawalnych mieszkańców tego kontynentu. Przenosimy się teraz na kontynent Australii, gdzie spotkamy zwierzęta niezwykłe i wyjątkowe. To koala. Uroczy mieszkaniec australijskich lasów. Słynie z miłego charakteru i umiejętności spędzania większości życia na drzewach. Teraz przechodzimy do Azji. Największego kontynentu na Ziemi, który kryje w sobie ogromną różnorodność zwierząt. Oto tygrys. Majestatyczny drapieżnik zamieszkujący azjatyckie dżungle. To jeden z najsilniejszych kotów na świecie. Nasza podróż kończy się na kontynencie Europie, gdzie odkryjemy niezwykłe zwierzęta dostosowane do różnorodnych środowisk. To sokół. Szybki ptak drapieżny, który zamieszkuje różne regiony Europy. Jego loty w powietrzu są niezwykle widowiskowe. I tak, mali odkrywcy, nasza ekscytująca podróż po kontynentach dobiega końca. Na każdym z nich spotkaliśmy wyjątkowe zwierzęta, które dostosowały się do swojego otoczenia. Pamiętajcie, świat zwierząt jest pełen fascynujących stworzeń i tajemnic do odkrycia.
Do zobaczenia następnym razem! Jeśli podobał Wam się nasz film, nie zapomnijcie go polubić i udostępnić swoim znajomym. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych filmów o świecie. Dziękujemy za oglądanie.